Grzejniczek, zobaczymy, co tu się stało. Uwaga. Pracuje na prawo i lewo, ale niestety nie, nie wykonuje żadnej funkcji, jeśli chodzi o grzanie. Spróbuję maszynkę rozebrać. <clears throat> Czy da się coś w ogóle tutaj naprawić? Widzę, że przewody już pękły gdzieś od zimnego. tysiąc siedemset do dwóch tysięcy watów to bierze. W zależności chyba od funkcji, w jakiej jest włączone. Z prądu wyłączę, żeby mnie tu za mocno nie kopnęło. Ciekawe, bo mogło się też tak stać, że się ukręciły przewody, które to zasilają. Albo się po prostu przegrzało. Bo skoro to się cały czas kręci na prawo i na lewo, takie urządzonko, to może się jakiś przewód urwał od górnej części, chociaż niekoniecznie. Nie wiem nawet, jak to jest zrobione na tym obrotowej części tego urządzenia. Nic nie wiemy na ten temat, co tam się dzieje. W zasadzie urządzenia jednorazowe, ale czasami przed wyrzuceniem warto zajrzeć. No może jakiś drobiazg tylko. Próbuję do, dopasować w wkrętach, bo każdy jeden mi tutaj coś przeskakuje. To takie śrubki też byle jakie są tam. Takie wkręty do plastików. O. Na razie wszystkie są jednej długości. Chociaż teraz zima trochę pofolgowała, zrobiła się wielka odwilż. Była piękna, piękna biała zima, teraz pada deszcz. Temperatura powyżej zera. Dwa stopnie. To jest tak zrobione, że jeżeli <clears throat> przerwę ma ta grzałka, to automatycznie nie chodzi to, bo ta śmigło, bo ono jest w szeregu.
Także od razu można sprawdzić przejście. To jest jakieś zabezpieczenie termiczne. Tutaj coś tu jest. Ale ono jest, widzę, włączone. Tam jeszcze jest, widzę, bezpiecznik termiczny. No tu sporo z różnych bezpieczników, żeby nie doszło do jakiegoś rozgrzania się do czerwoności tej grzałki i jakiegoś pożaru. Patrzę, czemu ten miernik mi nie piszczy. Czyżby baterie się skończyły? Może nie piszczy. Dobra. Już widzę, że termik nie ma przejścia. To będzie przyczyna. Ciekawe, jaka jest jego wartość. Mógł gdzieś być przygnieciony jakąś szmatą czy czymś, brak wentylacji odpowiedniej. I wtedy dojdzie do sytuacji, że się on po prostu przegrzeje. Nie wiem, tutaj widać, że się to chyba gdzieś falowało, coś już się zaczęło topić. Wszystko. Się zastanawiam. To przy schłodzeniu trzeba też zwrócić uwagę, żeby nie, nie tarło nigdzie, bo będzie hałasować. Jak to w ogóle przykręcone te śmigło. Pewnie gdzieś tu ma jakieś śruby. Czy jak to jest? Czy to w ogóle jest rozbieralne w ogóle, bo to też może być nierozbieralne urządzenie. Na razie nie widzę tu żadnych śrub. Coś tam głęboko gdzieś jest. Jest jakieś coś powciskane tam jest chyba. Nie da rady tam tego wykręcić, nie wiem czemu. No ale dobra, niech sobie to tam siedzi. Ja to spróbuję wyciąć ten element termiczny, co tutaj jest ten bezpiecznik. Nie wiem, czy tam się coś stopiło, czy co? Że to nie wychodzi. Zobaczymy, na jaką on temperaturę tutaj jest. Ciężko podejść będzie, żeby go wyciąć. Może jakoś go tu wytnę. Szkoda, że tego się nie da wyjąć, bo jest bardzo ciężko tam teraz dojść. Przecież tam jeszcze będę drugi raz musiał go tam założyć jakoś. Hmm, hmm, hmm.
I nie widać żadnych śrub. Tak jakby coś tam ktoś jakieś korki plastikowe powbijał. Tu jest taki bimetal termiczny, ale ten się też spalił bezpiecznik termiczny, który jeżeli po prostu pod wpływem temperatury dochodzi do jego przepalenia. Zaraz odczytamy jego wartość. Będę szukał czegoś takiego. Bezpiecznik o dziwo jest na bardzo niską temperaturę, tylko dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Ja to mam drugi, spróbuję go tutaj jakoś przylutować, <clears throat> bo dziewięćdziesiąt dwa stopnie to jest temperatura, przy której ten bezpiecznik, on się nie odlutuje. Cyna ma dużo wyższą temperaturę. Także spróbuję go tutaj zamontować gdzieś, przylutować jakoś, tak żeby nie odpadł. Jakoś tu przygnę, tam zagnę. Jakoś to tutaj przyłapię go. Myślę, że będzie dobrze. Gdyby była wyższa temperatura, to by się mogła cyna rozpuścić, a tak to ona się tutaj nie roztopi. A jak się roztopi, to trudno. Chociaż wątpię, żeby się ona tutaj roztopiła, ta cyna. Gdybym go mógł rozebrać, to bym po prostu śrubami go gdzieś tam przykręcił, ale z racji tego, że tutaj nie da się nic rozebrać, to nie ma jak tutaj to jak ponawiercać. Jest to tak trochę kłopotliwe, żeby to coś tutaj za, za dużo zaingerować w to. Nie wiem, nie wiem w ogóle, jak to jest montowany ten cały tutaj ten wentylator z tą grzałką. Próbowałem go odkręcić, ale nie da rady. Trzeba trochę tak przylutować, żeby nie rozgrzać go. Jak go rozgrzeję, to, to się spali od, od samej lutownicy. O, tu już jest przylutowane. Jeszcze tam na dole. No jest, dobra.
Spróbuję to poskręcać, może będzie chodzić. Tylko tak skręcę, żeby tutaj nie tarło o, te, o tą koszulkę, bo, bo od razu się znowu spali bezpiecznik. Spróbuję zatem to skręcić, zobaczymy, co się będzie działo. Zatem dobrze popatrzeć, żeby tu nic nie weszło w rejon obracającego się śmigła, żaden przewód, bo to się wtedy wszystko spali, jak śmigło stanie. Znaczy pewnie znowu ten bezpiecznik termiczny wystrzelił. Jak widać, jest trochę powypaczany ten, ten cały wentylator. Nie są drogie rzeczy, ja bym tego nawet nie naprawiał, ale, ale czasami jest i taka potrzeba, żeby coś takiego przejrzeć. Tutaj mi się trochę ten przewód nie podoba, taki obskubany. Ale tu w ogóle nie ma możliwości rozkręcenia tego, czy pod tymi stopkami są śrubki, ja to zaraz sprawdzę. Ale póki co to skręcę. Zobaczę, czy jest w ogóle sens się zastanawiać, co z tym przewodem zrobić. Można go ewentualnie taśmą zakleić, ale to będzie taka byle jaka i tak izolacja. Styczeń się rozpędził, już jest połowa miesiąca. A dopiero co był nowy rok. Niedługo pierwsze ciągniki w pole ruszą z nawozami. Tak myślę. Może orki jakieś ruszą zimowe, letnie, jesienne. Nie wiem jakie tam spóźnione. Coś to nie za bardzo mi tutaj licuje. Tam jest trochę podeformowane to, to wszystko, ale jakoś się złożyło. Teraz zima, okres odśnieżania intensywnego. Podwórek, dachów, chodników, ulic. Co chwilę śnieg padał.
Nie wiadomo, jak dalej ta zima będzie się zachowywać. Póki co na razie odpuszcza. Niespodziewanie. Z początku się naprawdę rozpędziła. Ale grzać trzeba. Ogrzewać różne elementy, różne urządzenia. Właśnie takie piecyki. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. No, kiedyś się nazywało od nazwy firmy Farel, Farelka, a teraz to to nie wiadomo, co za firma. Zaraz zobaczymy zresztą, co to jest. Co to w ogóle jest tutaj za, za znak jakiś przekreślony. F H siedemset szesnaście. W Chinach wyprodukowane. Zobaczymy, co się dzieje. Uwaga. Na zero. Pierwsza opcja to wentylacja. No ładnie kurka. Druga grzanie. Grzeje. Tu mocno ma grzać. Też grzeje. Tu jest chyba regulacja jakiegoś termostatu, tak. Tu neonówka jest, a tu na dole się włącza tylko obrót maszyny. O, żeby w prawo i w lewo grzało. Trochę to tak nie za bardzo już chodzi nawet, widzę. Może, o, trzeba tak postawić. To wtedy chodzi. Pomalutku zmienia swój kąt. No dobrze. Wyłączymy na zero. No jest dobrze. Teraz pytanie jeszcze, co z tym przewodem. No to spróbuję rozkręcić. Tu chyba pod tymi stopkami są śrubki. A, schowane są pod, pod stopkami. Jeszcze może być czasami pod naklejką schowane, ale nie ma w tym przypadku. No ale ten przewód to pękł z zimna. Jak jest zimno, to no izolacja jest wtedy bardzo krucha nieraz, sztywna i pęka na przewodach. Tym bardziej w chińskich takich, no jak tutaj niskiej jakości urządzeniach, no bo to jest urządzenie naprawdę bardzo tanie, jeśli chodzi o jakość.
No, to jakiś silnik nawet jest, to nie byle co. Na dwieście czterdzieści woltów, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt herców. Ale to jest fajnie zrobione, bo można ten przewód będzie po prostu przykręcić głębiej i będzie elegancko. Skrócę go po prostu o centymetr. O. Ciekawe, czy tu jest jakaś odgiętka? Co tu jest? Nie, to jest tylko taka przelotka. O. Co głębiej go tu wkręcę, będzie po sprawie. Niech tam sobie w środku będzie połamane, nic tutaj nie zaszkodzi to. Nawet fajnie to zrobili, jeśli chodzi o tą sprawę. No taka jest płytka. Elegancko jest naprawdę. To, to jest tutaj super zrobione, że to tak można było przesunąć. Przewody tamte żyły nie były po, popękane, to tu nie dojdzie do żadnej zwar-, do żadnego zwarcia. I piecyk będzie mógł dalej gdzieś grzać na dwa kilowatogodziny na godzinę po, pożera, czyli dwa, dwa, dwa kilowatogodziny pobiera, to przez godzinę pobiera dwa kilowatogodziny. Nie wiem, ile tam jedna teraz kosztuje, ale myślę, że około dwóch złotych może na godzinę połykać ten, ten sprzęcik, czyli w czasie swojego żywota niedługiego może zużyć więcej energii elektrycznej niż sam jest wart. Myślę, że to bez problemu mu się uda. Piękne urządzenie. O, udało mi się naprawić nawet. Bo kolega mówi, że odśnieżał dach na hali pięć tysięcy metrów. sześćdziesiąt złotych za odśnieżenie łopatami za godzinę od jednego, od jednej łopaty, że tak powiem. Ktoś chciał dorobić parę groszy, to nawet warto. Dobra.
Coś pięknego. Jestem zadowolony. Włączę grzanie. No dobra, to tyle. Nie wiadomo, jaka to jest firma. Powinno się przed wyłączeniem wystudzić to. Na sam wentylator włączyć, żeby to się nie topiło tam w środku później. Nie ma żadnej firmy. Pisze, że produkcja limitowana. F H siedemset szesnaście. Pierwszy zakres tysiąc siedemset watów, drugi dwa tysiące. Nieduża różnica. Nie wiem, czemu nie mogłem wykręcić tych wentylatorów, no ale już kiedyś też chyba kiedyś coś takiego naprawiałem, że tutaj było albo zalane, albo co. No i nie mogłem tego wentylatora z całą grzałką wykręcić ze środka. Nie wiem też, co oznacza tutaj ten zakaz. Co to jest? Jakiś taki niejasny ten rysunek jest. To tyle z naprawy. Ogrzewacza powietrza, czy jak to nazwać.